I need you in that fight, Noble One. Noble One, come in. Noble One, do you read me?
This is Sierra 259. You got Spartans on the ground, sir. We're not going anywhere.
Okay. Cześć, jesteśmy w Monachium. Wybieramy się właśnie na pokaz Halo Reach. Dopiero co się obudziliśmy, więc jesteśmy troszeczkę nieprzytomni, ale myślę, że za godzinę, akurat kiedy zobaczymy pierwsze materiały z Reach, wszystko będzie w porządku. Jak widzicie, udało nam się znaleźć miejsce, w którym zobaczymy Halo Reach. Nie było to proste, mniej więcej poziom trudności zbliżony do tego, jaki jest potrzebny, by odnaleźć czaszki w Halo 3, ale koniec końców nam się udało. Zaraz drzwi się otworzą, zejdziemy na dół, zobaczymy Halo Reach. Na dzień dobry zobaczyliśmy niemieckie menu w Halo Reach, które nas troszeczkę wystraszyło. Miejmy nadzieję, że będzie też angielska wersja i że prezentacja nie będzie prowadzona w języku niemieckim, ale to takie nasze obawy, być może będzie dobrze.
Za chwilę sprawdzimy nowy tryb Firefight, który nazywa się Versus, w którym Covenanci, a mianowicie elici, walczą ze Spartanami. Zobaczymy, co to będzie, bo w tym Halo Covenanci są więksi, silniejsi, no ogólnie to niezłe bestie. No to co, czekamy, aż ta gra się ustawi, może fakt. No to co, zasada jest prosta. Mamy dwie zespoły, Covenantów, czyli elitów oraz ludzi, czyli Spartan, którzy walczą przeciwko sobie. Gramy w turach. Najpierw jedni są Spartanami, jedni gracze są Spartanami, a drudzy Covenantami. Potem strony się zmieniają po rundzie, ponieważ wszystko jest podzielone na rundy. Przy okazji może rzucimy okiem na menu gry. Z ciekawostek, o których być może nie słyszeliście, mamy tutaj opcję, zobaczmy, Spieloptionen.
Nie tutaj niestety. A, widzę, że nie pokażę może zbyt wiele, chyba że to jest to naraz bla, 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 statystyki. Przepraszam, że tak się motam, ale niestety niemieckie tryby są...
You alright with them filming the screens like that? So go down one.
Jest okej.
Bam.
Okej, zaczynamy. Weź mi podtrzymaj może ten mikrofon, bo z jedną ręką sobie nie poradzę, wiesz o tym.
No, jestem przekonany, żebyś sobie poradził. Krótkie spojrzenie na resztę ekipy, która będzie z nami grała. Wszyscy ze świecącymi słuchawkami.
O dobra, ale filmuj, wiesz, filmuj tam, pokazuj ludziom, co się dzieje. Bo odkryliśmy nowe klasy, jest mianowicie medyk, którego sprawdzimy. Mam nadzieję, że wybrał mi się w tym momencie medyk. Zobaczymy, jaką ma zdolność. A figę z makiem. Mam słynnego jetpacka. Jak widzicie, mam nadzieję, że Fax w tym momencie filmuje ekran, a nie moją głowę, a właściwie tył głowy. Jak widzicie, gram Spartanami, czyli ludźmi. W tym momencie w takim razie będziemy się po prostu bronić. Tam jest prawdopodobnie... Tak, jest zły elit. Niczego nie spodziewający się. Ach, za wolną Polskę. A oto fragmenty nowego pojazdu. Tak, fragmenty niestety. Osoby, które nie grały w Halo, zwróćcie uwagę, że wraca słynny pistolet z jedynki z celownikiem snajperskim. W jedynce była to broń, no broń ostateczna. Naprawdę ciężko było pokonać zaopatrzonego w nią gracza. W ogóle fakt, jeśli pokażesz górę ekranu, też z cyklu Idź ty zły smoku. Ciekawe, kto to był, czy ktoś z naszych tak się ośmiesza. Natomiast wracając do mojej myśli. Wraca schemat zdrowia znany z Halo 1, czyli mamy tutaj tak samo jeszcze, oprócz osłony, jakie słodkie osłony mają. Oprócz osłony mamy też zdrowie, które uzupełniamy apteczkami. O, spróbuję go... O, jest całkiem nieźle. Oczywiście gramy na zwykłym poziomie trudności, chociaż ciężko tutaj mówić o poziomie trudności w stosunku do żywych graczy. Chociaż sądząc po ich poziomie... Idź ty. Czy uda mi się...
Prawdę mówiąc, Wązaj troszeczkę kaleczy tę rozgrywkę. Zobaczymy jeszcze, co w innych miejscach się dzieje. Wracamy do Wązaja, bo wybrał medyka. Bardzo powrót.
Wybrałem medyka. O, który stawia takie oto dziwaczne pole. Jak rozumiem, tutaj praca medyka polega na tym, że tworzy obszar, w którym gracze spokojnie mogą się wyleczyć. I właśnie mówiąc o ulepszeniach, a właściwie o zdolnościach postaci, twórcy doszli do wniosku, że nie ma sensu im to ich ograniczać, w sensie ograniczać ilości i możliwości ich użycia. Dlatego teraz każdy z graczy dysponuje nieograniczonym zasobem różnych zdolności.
Mógłbyś tam się wrócić, pokazać nowy pojazd?
Już tylko spróbuję zabić tak cichaczem. O, spójrz, nagrywasz to, powiedz, że to nagrywasz.
Tak, nagrałem to.
No to tyle dobrze. Nowy pojazd. Mówiłeś o nowym pojeździe. Są cały czas fragmenty, słuchaj. Nie wiem, do czego ty zmierzasz. Ojej, ja tak słucham ciebie i widzę, że...
Nowy pojazd był po lewej.
Da, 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 da.
Skończyła się runda, Wązaj odniósł znakomity wynik i w tym momencie wcielił się w elita i będzie przeszkadzał swoim kolegom.
Dokładnie tak. Co ważniejsze, elici mają odmienne klasy. Ja teraz zacząłem grać kolesiem, no ciężko mi odnieść się dokładnie do niemieckiej nazwy. Natomiast jest to specjalista od walki mieczem. Zobaczymy, jak sprawuje się miecz w tym Halo. A potem sprawdzimy kolejne klasy. Zobaczymy, jaką ma umiejętność specjalną. O, znaczy nie, może nie są tak odmienne jak tych. Jak widzicie, zdolnością specjalną ciekawą jest tworzenie takiego hologramu. Mój hologram okazał się niezwykle głupi, po prostu pobiegł tutaj i zniknął, ale spróbujemy zrobić w balona tamtych kolegów ludzi. O! I co ty na to? Czy jesteś tak głupim człowiekiem, jak myślę? Pewnie ma w majtach, bo zaraz się nim zajmę tutaj od tyłu. A. Masz to? Masz to?
Tak, oczywiście nagrałem ten wspaniały fragment rozgrywki. Mam dziwne wrażenie, że to był jeden z naszych polskich kolegów.
No ale cóż... Ojej, mam takie jeszcze głupie odruchy, że chciałem pobić moich, natomiast walczymy z ludźmi. Gdzie się czają te przebiegłe bestie, te podłe, nikczemne kreatury.
Jakie to w ogóle wrażenie bratać się z grantami i całą resztą?
Nie jest tak źle, no grałem w Halo 2 i tam też było bardzo podobnie. O! Proszę, proszę, jak tępimy tych paskudnych ziemian, którzy niszczą swoją planetę. Więc zobaczyliśmy, pojedliśmy. No i teraz wypada to jakoś opisać. Mam nadzieję, że uda nam się jeszcze dotrzeć i zdążyć na samoloty. Z ciekawostek Fax będzie wracał przez Kopenhagę. Ja z kolei będę czekał do 21, co zważywszy na to, że mamy 16, właściwie 15, trochę potrwa. To co? Lecimy na lotnisko z chłopakami. Sprawa wygląda tak, że trafiliśmy w końcu na lotnisko w Monachium, a właściwie pod Monachium. Teraz nastąpi dramatyczne rozstanie. Zważywszy na to, że Fax leci do tak zwanej Warszawy, ja lecę do Krakowa. No i to ogólnie jest koniec naszej wspólnej przygody.